Serdecznie witamy w Pix.house na naszym kanale. Chcemy dzisiaj zaprezentować nasz premierowy pierwszy film. Kto wie, co będzie, bez sensu. Jeszcze raz. <laughs> Chcemy Wam zaprezentować dzisiaj naszego pierwszego vloga, a w nim konstruktor, wynalazca na miarę naszych czasów i możliwości. Zaprezentujemy tak naprawdę przełomowe odkrycie skanowanie negatywów za pomocą nowego skanera, czyli zarazem będzie to vlog, jak i pierwszy test. Zaprezentujemy także sylwetkę, a właściwie negatywy jednego z poznańskich fotografów. Jest to kilkanaście tysięcy zdjęć, które trafiły do Fundacji Pix.house. Opowiemy Wam, co z nimi zrobimy. Serdecznie zapraszamy.
Chciałem Was serdecznie powitać na prezentacji naszego najnowszego wynalazku, skanera do slajdów i negatywów. Skaner ma oznaczenie 3 beta wersja 15 łamane przez GM 45 łamane przez MF. Pozwoliłem sobie dodać te dwie literki, ponieważ ja jestem wynalazcą, konstruktorem tego urządzenia. Jak to działa? Potrzebujemy do tego urządzenia bardzo niewiele, tak naprawdę lustrzankę, najlepiej bez lusterkowca, jakiegoś pełnoklatkowego, obiektyw do makro, tu widzicie to długie, to jest obiektyw do makro, firmy, nie mogę zdradzić, nie możemy, o, przepraszam. Aparat jest też firmy zaklejone niestety, statyw firmy zaklejone. Najważniejszą część tego skanera, proszę Państwa, najważniejszą częścią tego skanera jest podświetlenie. Podświetlenie jest to specjalna konstrukcja używana do bardzo precyzyjnego oświetlenia klatek schodowych i łazienek. Czyli idziemy sobie do Praktikera czy do innego sklepu, kupujemy LEDowe oświetlenie i mamy już podświetlenie tego skanera. Drugim ważnym elementem jest pudełko, tak zwany softbox Digital System.
Chodzi o to, żeby bardzo równo to światło z tego specjalnego źródła, które nam podświetla, rozproszyło się bardzo łagodnie i bardzo subtelnie podświetliło nam negatyw od spodu, to jest negatyw, który kładziemy na, i tu jest najważniejsza część i całe jakby clue mojego wynalazku. To jest, proszę Państwa, szyba płaska z przyciskiem manualnym. Chodzi o to, że ten negatyw, jeżeli położymy na szybę, musi być płaski. Jeszcze jedna ważna część to jest to pudełko, które jest jednocześnie osłoną i rozpraszaczem i troszeczkę nam dystansuje nasz negatyw od źródła światła, żeby nie pojawiały się jakieś artefakty spowodowane tym światłem, jakieś plamy, przebarwienia. I pudełko. Pudełko jest kupione, proszę Państwa, w Carrefourze bez kolejki, 32,50. W pudełku wycięty jest otwór, który jest większy troszeczkę od negatywu. Nie pokażę go, przepraszam, bo mi się rozsypie cała konstrukcja, bo to jeszcze jest niesklejone. Chwileczkę to nam zajmie jeszcze. I to wszystko jest tak ustawione, mam nadzieję, że z tego chaosu jakoś wyłoniło się troszeczkę, jak ta konstrukcja jest zrobiona. To wszystko jest ustawione tak, żeby nie podchodź, nie dotykaj, bo wszystko się rozjedzie. Do kalibracji skanera potrzebujemy jeszcze dwóch rzeczy, a w zasadzie jednej, mianowicie poziomicy. To jest niezbędne, to jest najważniejsza część urządzenia, ponieważ bez tego nie będziemy w stanie skalibrować tego sprzętu. Kalibracja polega na równoległym ustawieniu płaszczyzny matrycy w aparacie cyfrowym do płaszczyzny negatywu, który jest położony na szybie szklanej i przyciśnięty drugą szybą szklaną z ramki. Dla ułatwienia podam jeszcze wymiary szyby. Główna szyba, szyba A4, szyba dociskowa, szyba B6. I po prostu, jeżeli sobie to ustawimy, skalibrujemy, możemy ustawić aparat w tryb A, przysłaniamy przesłonę do 22 na obiektywie do makro, co jest bardzo istotne. Obiektywy do makro możecie używać dwóch rodzajów. Jeden obiektyw to jest obiektyw z odwzorowaniem 1 do 1, czyli wszystkie nowoczesne autofokusy. Drugi sposób obiektywy starszego typu, o odwzorowaniu 1:2, czyli potrzebujemy jeszcze taką przejściówkę, która jest w komplecie i tu widzicie, ten obiektyw ma zastosowaną taką przejściówkę, czyli jest obiektyw do makro, nie mówimy o firmie. Przejściówka jest dokręcona i uzyskujemy w ten sposób odwzorowanie 1:1. Pozwoli nam to na sfotografowanie całej klatki negatywu 24 na 36 mm. Dokładnie możemy dopasować ją do wielkości matrycy w aparacie cyfrowym. No i jeżeli uda nam się to ustawić, wszystko nam to się nie rozsypie, ustawimy ostrość, skalibrujemy, możemy sobie już przystąpić do reprodukcji. Sama czynność reprodukcji jest dość prosta, polega na ustawieniu ostrości, przysłonięciu przysłony do 22 i po prostu fotografujemy, przesuwając klatka po klatce. I to wszystko. Ważne, żebyśmy skanowali precyzyjnie, dokładnie, żebyśmy czyścili negatywy, dbali o czystość, żeby negatywy się nie porysowały, żebyście mieli później jak najmniej pracy z plamkowaniem. Wolno, precyzyjnie, dokładnie, a efekty będą bardzo dobre, aż się zdziwicie, jak dobrze może to wyglądać, jak przyjemne może być skanowanie. Trafiły do nas negatywy, których autorem jest fotograf pracujący, działający w Poznaniu w latach 80. i 90. Fotograf dokumentalista. Negatywów jest kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy nawet. Staramy się je wszystkie zdigitalizować. Mamy nadzieję, że w listopadzie, w grudniu zaprosimy Was do publikacji, do zapoznania się z książką, która ukaże się z tymi fotografiami i z informacją o tym człowieku. Na razie jeszcze nie zdradzimy Wam jego nazwiska. Śledźcie nas na Facebooku, Instagramie i wszystkich mediach społecznościowych, jakie przyjdą Wam do głowy.